Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy jak zwykle w H M-ie, bo uważam, że znalazłam fajne perełki, które naprawdę zadziwiły mnie. H and M mnie zadziwia, także jak jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. To jest moja pierwsza stylizacja. Nie zwracajcie uwagi, że nie mam nic pod spodem tutaj, bo, bo nie mam. Znaczy mam koszulkę, ale takie białe były dziury, także stwierdziłam, że ściągnę tą koszulkę i jestem tylko na moim biustonoszu i na... widać mi tu ciało. Eee, także coś pod to trzeba ubrać. Jest fajny ten swetr, taki dopasowany. Eee, spódniczka jest taka troszeczkę z wyższym stanem. Rękawy są ok, także nie może być większa bluzka. Ona ma taka być do pasa. Jest prześliczna. Oczywiście do tego fajne by były, chociaż sportowe buty też, ale fajne by były jakieś botki, jakieś kozaczki. Nie wzięłam moich kozaków dzisiaj. Nie ubrałam, dlatego że jest dosyć ciepło u nas. Po tych deszczach się rozpogodziło, słoneczko świeci, także byłoby mi za gorąco. Stylizacja mi się strasznie podoba. Sweterek jest taki trochę gryzący, ale jest taki dosyć, nasz usztrykowany jest tak mocno ściśle, mimo że tu ma dziury. On nie jest taki delikatny, on jest taki mięsisty. I powiem Wam, troszeczkę gryzie, ale to nie jest takie aż y, niepokojące i niemiłe. Także można żyć, tak jak przypominam, mam na gołym ciele ubrane, ubrany ten sweterek, także jak coś pod spód, jakiś top by się ubrało, to fajnie by było, tak by nie gryzło może. W każdym razie spódniczka jest w taką kratkę, jak widzicie. I super to fajnie wygląda, podoba mi się. Tutaj mam stylizację numer dwa. To jest koszula taka pomarańczowa, którą już podejrzewam kiedyś przymierzałam. Ubrałam ją na moje czarne spodnie, które są moje. W nich tutaj przyjechałam i ubrałam spodnie po tą koszulę, dlatego że ona jest bardzo cieniutka i przezroczysta, także ym, tu chodzi tylko o to, żeby rozweselić troszeczkę kolorem i ym, ten swetr jest tak mocno wygodny i on fajnie tutaj grzeje, bo jest taki a la golfik, nie obciska, także to jest fajne. I tutaj oczywiście zawsze lubię, jak jakiś element jest ym, wyciągnięty, rękaw mam podwinięty troszeczkę i wyciągnięty rękaw od koszuli. Także moim zdaniem to daje troszeczkę więcej niż, niż normalnie. Co wy na to? Uwielbiam takie rzeczy i fajne jakieś kozaczki, takie ciężkie, które mają jakieś, nie wiem, łańcuchy, jakieś y, cekiny, żeby się coś działo tam na dole, na tych y, nogach.
Bo wiecie, że ja mam te butki, które niezbyt pasują do tego, no ale mają kolory, także jak widzicie, już się coś dzieje, jakby było dopasowane tak. O, ubiorę jeszcze moją torebkę. Także widzicie, mój but. Można sobie machnąć usta czerwone. Tutaj ubrałam swoją własną bluzkę, to już ją znacie, z Jas. I taką przymierzyłam sobie spódniczkę z takiego, ja nie wiem co to jest. Świeci się taka trochę śliska, ja nie wiem jak to się nazywa taki materiał. To ma takie jakby rozporeczki po dwóch stronach. Mm. I tak fajnie to wygląda, tak, tak trochę bogato, estetycznie. Z tym właśnie tutaj, z tym haftowaniem. To haftowanie oczywiście można sobie włożyć też do środka, jeżeli się chce. Chociaż nie trzeba. I bardzo ładnie też z tyłu się układa. Później do tego Wam przymierzę ten swetr, który miałam wcześniej, bo tak był. Bo tak jest bardzo elegancko, a tak jest taki może bardziej codzienny styl, przełamanie trochę. Ale do, te, do tej białej bluzki, ja żadnej białej bluzki sobą nie wzięłam, dlatego moją ubrałam. Yy, a już nie chcę się wracać. Yy, i ubiorę do tego marynarkę. Już mam marynarkę ubraną, nadal elegancko. Marynarka super fajnie pasuje do tego. I oczywiście do tego by się przydały jakieś brązowe buty, które będą pasowały do marynarki. Kozaczki, oczywiście jakieś czarne rajstopy moim zdaniem. I teraz zmienię na tą karę bluzkę pod, pod tą marynarkę. To będzie też fajnie wyglądało. Najlepiej chyba. Ten wystrój bardzo mi się podoba. Najbardziej, bo marynarka, nie wiem czy widzicie, przechodzi przez takie troszeczkę gdzieś makary tej niteczki. Ciepły kolor. Co wy na to?
Ma takie malutkie kieszonki dwie. Marynarka ma oczywiście też kieszonki, tylko są zszyte w tej chwili. Tu ma taki malutki też detal. I oczywiście wyciągam sobie to, co lubię najbardziej. Wiecie co? H and M tak mnie zadziwił w tym roku, e, swoją wspaniałą kolekcją na lato i kontynuuję tu w sumie to samo. Dobra kolekcja, dobry skład rzeczy. Nie wszystkie swetry, no ale to jest H and M. Zresztą od swetrów też nie można wymagać, żeby był sto procent kaszmir za każdym razem, bo to musi być na każdego kieszeń. Em, ale są naprawdę fajne sweterki, kolorystyczne, miłe i wygodne i w dostępnych cenach, także kolekcja jest super. A tu jest, e, taki, taka stylóweczka, którą w sumie ja nosiłam, e, prawie całe moje takie młodzieńcze lata. I teraz tego bym nie ubrała, bo uważam, że, e, w takich rzeczach powinny chodzić młodsze osoby niż ja. Ale chciałam wam tylko pokazać, że to jest takie wygodne wszystko. Zobaczcie. Tu oczywiście można ubrać co się ma. Ja wybrałam taki cienki golfik, który jest, e, naprawdę wysoki. On jest tutaj założony już na raz. Widzicie, jeszcze można go odwinąć. Także wygląda się tak, jak jest zimniej, wygodnie. E, nadal dwie kieszonki w takiej sukience na ramionczkach. Nadal jest ta fajna kratka. Wygodnie, nic nie wychodzi, a wygląda się, e, elegancko, no nie? Ym, do, do robienia obiadu w kuchni podwija się rękawy. To jest naprawdę cieniutkie. E, golfik cieniutki i mocno wygodny. Także taką stylóweczkę ubierałam zawsze za młodzieńczych lat. Teraz bym nie ubrała, chociaż nie wiem. Kusi, kusi mnie trochę, ale nie wiem, czy w tym będę chodziła. To bym tylko spełniła swoje marzenie, że znowu mam to w szafie, ale chyba bym już nie nosiła. Wygodne, naprawdę wygodne i wzięłam M-kę, może rozmiar jest ciut duży, ale wtedy nie było S-ki, była tylko X S, także żeby się zmieścić, to się to wzięłam M-kę, ale widzę, że jest ciutkę za duża. Może, może w innym H M-ie, jakbym miała sobie to kupić, to bym znalazła. No w każdym bądź razie to jest ta stylóweczka. Co wy na to? Dwie kieszonki.
No super, ale mi się wspomina teraz za dzieciaka. O nie dzieciaka, teenagera. Tu jest ostatnia rzecz, która jest przefajna, przewygodna i przeciepła. Tą sto procent Wam proponuję kupić, jakbyście mieli taką okazję. Zobaczcie, to nie jest zbyt krótkie, nie jest zbyt długie. Sadełko na miejscu. Rękawy są troszeczkę takie pufiaste, ale to nic nie szkodzi, to fajnie dużo daje. Golfik ala cieplutki. Nie, nie jest jakiś ym, obcisły. Tu niby dodaje troszeczkę talii, to tu, ale, ale wiecie co, mi pępek się odznacza. Ale jest y, no, no wygodna, fajna. Chcę ją przymierzyć jeszcze do tej marynarki. Fajnie to wygląda do tej marynarki. Ale powiem Wam tutaj, jeżeli zauważycie, jest tak ciasno, bo są te pufiaste rękawy, więc nie proponuję. Jest po prostu za wąskie są rękawy od marynarki do tej sukienki. Ale tak to w ogóle fajnie wygląda. Jej! Więc kochani, to było jak na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam, że mnie oglądacie, że mnie wspieracie. Dziękuję Wam za kciuki do góry. Dużo to dla mnie znaczy. I jeszcze jedna sprawa. Chciałam Wam powiedzieć o czymś, o, o czym się dowiedziałam w sumie dzisiaj. O, sorry, coś tak niewyraźnie nie widać. Taka vlogerka, którą oglądam, ona mówi, że jedna yy, z widzek napisała do niej, ile kosztuje subskrypcja. Subskrypcja to wystarczy nacisnąć na guzik. YouTube wie, że lubisz mnie oglądać. Na przykład tak ona, tak ona tłumaczy i że to nic nie kosztuje. No ja to też wiem, że nic nie kosztuje. Na to wygląda, że nie wszyscy wiedzą, że to jest gratis. Jeżeli naciśniecie dzwoneczek, to będziecie mieli powiadomienia, że mój film już jest nowy na kanale, także nie będziecie mnie musieli gdzieś tam szukać. Bo dzięki waszym kciukom do góry i subskrypcjom Google będzie, YouTube będzie mnie pokazywał więcej, ym, tym, więcej widowni będzie mnie oglądało i na tym mi zależy, żeby mój kanał się rozwinął. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za oglądanie jeszcze raz i życzę Wam miłego dnia. Pa!